Siemanko, z tej strony <clears throat> Piotrek. Ym, jestem na nowym kanale. Zagrajmy razem w Hero Zero. Powiedzmy, no i dzisiaj wam pokażę Hero Zero. Darex X Pompa. Tak, Darex X Pompa. Konto z kolegą. Nasze konto wspólne, które się pogodziłem się dopiero dzisiaj z moim kolegą. To jest nasz nick. O, to jest nasz nick. Darex X Pompa. No i mamy tak. No i tutaj sto dziesiąty level. Widzicie? Drugi, drugi level towarzysza. Tutaj jeszcze mamy jednego. Tak o. Tu mamy, no. Let's play. Tak. Zagrajmy razem let's playa, no. I mamy misję wreszcie Darex X Pompa Hamburger. Jakiś Joker, nasz atakuje Joker, atak na Łotra. Dobra, to Łotra nie będziemy atakować, bo dzisiaj nie ma czasu. Zobaczcie, ile mamy już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć mamy. I dziesiąta strefa będzie dobra, dziewiąta. No i widzicie, nasza gildia jest wszystko na powiększona, wszystko jest tutaj, o. Widzicie? Nasza gildia się trzyma na dystansach. Widzicie, ludziska, nasza drużyna. Tu, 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 tu. Będziemy po krótkiej przerwie. No jestem, ludziska. I tak, jestem Rafsys, nasza gildia tutaj. Nasza gildia Epic. No i patrzcie. Ludziska, to jest nie do wiary, że ja mam taki level i takie staty. Dobre. No to mamy wszystko takie w wykoczeniu. Musimy sobie kupić to, bo to już, to już się kończy. No i jak widzicie, to nasze konto jest fajne. Dobra, może to wybiorę. Ale ja już nie mogę odbiorać. No dobra. No to patrzcie. Oglądajcie.
Nim odejdę stąd być. Jak widzicie, to wygrałem to, ale było dobrze. Jak widzicie, to dobre postępy, postępy, postępy. Dobre postępy! W szesnastym levelu wszystko. Próbujemy, próbujemy. Wygrano. Próbujemy. Oj, oj, oj. Ale było wszystko dobrze. Dobra, to będziemy kończyć. Dzięki za oglądanie, ludziska. Z wami się żegna yy, Piotrek. To stąd chyć za rękę mnie, złap za rękę i dzięki za oglądanie. Cześć! Puu, puu.